Witajcie ponownie w HardReset Info. W tym filmie pokażę Wam, jak zmienić ekran blokady, skróty i przyciski na Samsungu S25 Plus. Zaczynajmy. Obecnie, jak widzicie, mam skrót do mojego światła i skrót do trybu nie przeszkadzać. I mogę to łatwo zrobić, jeśli po prostu przełączę na inny tryb. Aby je zmienić, wystarczy, że przytrzymamy palec. I jak widzicie, teraz są podświetlone. Oznacza to, że możemy po prostu kliknąć na nie i przełączyć na brak, więc nie będzie żadnego skrótu. Lub przełączyć je nie tylko na akcję, ale także na aplikację. Wierzę, że domyślnie powinieneś mieć telefon po lewej stronie, a tutaj domyślnie masz aparat, ale jak widzisz, możesz wybrać wiele różnych aplikacji, więc możesz dostosować to, jak tylko chcesz. Jeśli uznałeś ten poradnik za pomocny, rozważ polubienie i subskrypcję.